To właśnie dziś zmartwychwstały Chrystus wychodzi na spotkanie każdego z nas.
On dziś pokazuje każdemu z nas, jak bardzo nas kocha.
On zaprasza mnie i ciebie do tego, by pójść za Nim i być Jego najlepszym przyjacielem.
Chrystus, który zwyciężył śmierć, powierza mnie i Tobie misję, aby być Jego apostołem.
On cię dziś posyła, abyś szedł i głosił dobrą nowinę o tym, że jesteś kochany.
Chrystus, który oddał za mnie i za ciebie swoje życie, potrzebuje twych dłoni, by mógł być dawany innym.
Potrzebuję Twoich nóg, aby mógł przyjść do serc wszystkich ludzi.
Potrzebuję Twoich oczu, aby mógł nauczyć Cię patrzeć inaczej na ludzi i świat.
Potrzebuję Twych ust, aby Jego słowo rozprzestrzeniło się na cały świat.
Potrzebuję Twego umysłu, aby mógł nauczyć Cię myśleć o innych.
Potrzebuję Twego ducha, aby mógł modlić się przez Ciebie i w Tobie.
Potrzebuję Twojego serca, aby mógł kochać drugiego człowieka.
Potrzebuję całego Ciebie, aby On mógł być w Tobie tym, który nadaje sens całemu Twemu życiu.
Życzymy każdemu, aby zmartwychwstały Chrystus znalazł Twe serce otwarte.
Życzymy każdemu tego, abyśmy byli świadkami i apostołami tego, który jest naszą drogą, prawdą i życiem.
Wesołego Alleluja!
ECyD Kraków.